Tomasz Jankowak wystartował. I Sylwester Kalinowski jako luzak, proszę Państwa, też poważnie podeszli do sprawy, wystartowali szybciej. Konie Las Vegas, Sekret. Jest dużo lepiej. Czysto jak na razie.
Nawet małym, wiesz? Małym się bardzo.
I uwaga, przyspieszenie tutaj, panowie mają co pokazać. I gdzie przyspieszyć? Czyściutko. I uwaga, jeszcze trzy przeszkody. Wielkie brawa, proszę Państwa. Doping. No i proszę Państwa, będzie dobrze. Jak nie będzie zrzutki. No i uwaga, proszę Państwa, czysto i 55 sekundy.